Oferujecie na targach?
Dzisiaj na targach nasza firma oferuje takie pawilony handlowe, jak tutaj widzicie i po prawej.
Jakie są możliwe opcje dla klienta, jeżeli chodzi o te pawilony?
No w zasadzie w tych pawilonach handlowych klient decyduje o różnych opcjach, na przykład jak o kolorystyce, którą tutaj widzicie, a także o rodzaju wykończenia. Mogą to być deski poziome, tego typu lamen, lamele, żaluzje pionowe lub poziome, a także takie kasetony narożne.
Co w przypadku, kiedy klient chciałby mieć łazienkę, toaletę?
No, zapotrzeb- zapotrzebowanie właśnie jest na takie produkty usługowe z różnym wyposażeniem, dlatego też montujemy toalety, łazienki, aneksy kuchenne, a także inne wyposażenie.
A co z transportem? To jest istotne.
Transport i montaż robimy to kompleksowo, więc dowozimy i montujemy, ustawiamy na miejscu u klienta.
Gdzie Was znajdziemy?
Ligota Piękna pod Wrocławiem albo w w w kropka mobilne kontenery kropka p l.
Dziękuję.
Zapraszamy.